O M M A V I P, że Słowik został tutaj prezesem, tak? Dobrze mówię, że został Słowik partnerem, włodarzem tego M M A V I P, nie?
Mogę Damian myszkę już? Nie. Kurwa. Bo jeden donate nam przeleciał i boję się, że zapomnę.
No.
No to nie odpowiedzą wam.
Ale ja nie mogę go zobaczyć, bo Damian ma myszkę.
Odpowiemy, ty numer jeden na czasie.
No dlatego, bo dużo ludzi pyta, co my myślimy o tym M M A V I P,
Dwa miliony wyświetleń zaraz.
No to dawajcie.
że Słowik jest bossem jest, tak? Właśnie, napiszcie dokładnie, bo ja tylko ty tytuły czytałem.
Włodarzem, no. Włodarzem jest.
No. Generalnie sobie gadaliśmy, że to już jest od zarania dziejów tak, że e, gangsterzy i osoby, jak ty to saker ująłeś, dykta- nie dyktatorzy, tylko kurwa tyrani, e, zawsze właśnie wz- wzbudzają u ludzi taką, intrygują ludzi i są na językach ludzi, nie?
Tyrani.
I to jest takie coś, generalnie jest taka akcja, że ludziom imponują najprostsze rzeczy. Generalnie, jakby na to nie, nie spojrzeć, że takie proste, głupie rzeczy nam wszystkim, mówię, nam wszystkim imponują, czyli właśnie takie intrygi typu gangsterka, dlatego te filmy o gang- gangsterach są tak się oglądają, bo my chcemy czegoś ciekawego, więc to jest jedna rzecz, którą trzeba zaakceptować, zanim się wchodzi do tej dyskusji.
No.
Ja myślę, że to nie jest tylko w Polsce, ale na całym świecie, nie? Że to nie jest tylko w Polsce problem, że ta jedna mafia, powiedzmy, jest problemem, tak jakby, nie?
No pewnie, no kurwa, w każdym mieście. Na całym świecie.
To teraz możemy zadać w sumie takie pytanie do widzów, kto, kto nie oglądał serialu Narcos i kto się nie jarał tym, se i tym serialem się nie jarał.
Ja nie oglądałem. Ja nie oglądałem.
Na razie.
No.
No.
No tak.
A Damian, komputer za cicho jest, YouTube? Bo pisali ludzie, że za cicho jak puszczam.
Ale
Nie, to puść.
Yy, zobaczcie, czy za cicho jest jak puszczam teraz.
co jest w tym prostego? No najprostsze rzeczy typu mordo, takie, takie kurwa
O, nie mogę puścić. Nie puszcz.
Ale YouTube'a masz głośno.
prymitywne rzeczy, mordowanie, e, wymuszanie, z, e, złodziejka,
A w pasku? Tu?
No, na maksa.
e, by, bycie aroganckim, tak, by, no,
No ogólnie wychodzenie poza szereg, nie? Że wychodzenie poza szereg, nie tylko właśnie w kryminalny sposób, ale w każdy inny sposób.
no,
Baumgartner skacze z kosmosu, wszyscy na to patrzą. Ktoś robi coś niemoralnego, wszyscy na to patrzą.
no tak.
A czekajcie chwilę, a teraz powiedzcie, czy jest git.
Coś bardzo odbiegającego od normy, nie? Przy...
I, no i na przykład zarzucają Najmanowi, że promuje to, ale to nie jest tylko Najman, wszyscy to robią. Muzyka to robi, Najman to robi, telewizja to robi i zawsze robiła i będzie robić. No bo to jest właśnie część wychodzenia poza szereg i wszyscy chcą na to patrzeć. No i
I trochę gatunek jest temu winien, nie? Gatunek ludzki jest temu winien, że ma takie kurwa zainteresowania.
gatunek jest temu winien.
Ja mam coś takiego, nie będę przeciwnikiem tego, że Słowik dołączył do Gali Najmana, bo najróżniejsi ludzie i jak sobie spojrzycie na inne federacje, zaczynając od największych w Polsce, to znajdziecie tam różnych ludzi z różną przeszłością, więc nie będę miał nic do tego.
Dokładnie. W każdej, każda federacja w, y, sportów walki promuje kryminalistów, nie?
Tak. I y, nie będę miał nic do tego, że on to zrobił, ale ja po prostu osobiście tej gali nie będę oglądał.
Każda jedna.
I tyle mogę powiedzieć.
No.
To też było kiedyś fajnie a propos właśnie tej patologii, że dużo sportowców mówiło, że jest ta patologia, nie? A na przykład w tych najbardziej sportowych federacjach e, często oczywiście bardzo dobry zawodnik, zajebisty zawodnik, ale tak naprawdę ma jakąś tam przeszłość, że też nie, nie ma aureoli nad głową, nie?
No.
Wiecie, o co chodzi. To jest wszystko takie kurwa, że ciężko jest tak y, powiedzieć, że jest tak i chuj, nie? Że nie jest to takie czarno-białe wszystko, że jest taki chuj, nie?
No.
No, w skrócie Naj, Najman jest winny, bo to no, nie jest dobrze promować takie rzeczy, ale wszyscy to robią też, po prostu.
Y, może są y, osoby... Y, pytanie, y, ile osób będzie chciało to zobaczyć, bo jest tam Słowik, nie?
Wszyscy to robią.
No i jeżeli ileś tam osób chce to zobaczyć, bo jest tam Słowik, to niech oglądają. No ja po prostu nie będę tego oglądać. A jeżeli nikt nie będzie chciał tego oglądać, to Najman zawinie interes, nie? I, i po prostu się y, obroni się y, samo, nie?
Ciekawe, no, jestem bardzo ciekawy statystyk.
Y, błędy same wyjdą.
Jestem bardzo ciekawy statystyk po tym filmie i mocy właśnie Stanowskiego, nie? Bo to po, poszło w chuj i ciekawy jestem, czy rzeczywiście jedna osoba,
Tak.
No.
zobacz, jakim influencerem będzie Stanowski, jak wpływową osobą będzie Stanowski, że na przykład powstrzyma, kurwa, że ta gala serio się chujowo sprzeda, nie?
Jeszcze jest taka kwestia, że nie wiem czy wy, no ja nie znam aż tak dokładnie przeszłości Słowika, wiem, że był tam przywódcą tego Pruszkowa, tym chyba najgłówniejszym
Dzięki niemu.
Jednym z głównych, bo oni byli zarządem.
swego czasu. I wiem, że robili tam wszystko co najgorsze w Polsce, ale być może Stanowski jeszcze bliżej zna temat i dlatego jest aż takim przeciwnikiem tego. Wiesz, ja się aż tak nie angażuję w to, bo po prostu no, jestem laikiem w tym temacie, nie?
No.
Ale nie obejrzałbym takiej osoby po prostu.
No. Ale generalnie też uważam, że to, co on powiedział, wymaga serio dużej odwagi, bo nawet jeżeli te mafie już tam nie istnieją i tak dalej, bardzo negatywnie się wypowiedziałeś o, o tej grupie, nie? I jednak gdzieś tam wracasz wieczorem do domu, kurwa, ktoś tam jedzie za tobą dłużej i w, mogą, po prostu wchodzisz w taki nowy tryb działania, nie?
No tak.
Że kurwa, o coś powiedziałeś o tej mafii, o ktoś jedzie za tobą dłużej, nie? Jedzie za tobą pięć minut, dziesięć minut, jakaś X pięć czarna nowa, nie?
X piąteczka, tak.
Po, pro, po prostu samo to, nie mówię, że to są oni, ale kurwa, no Stanowski jest moim zdaniem odważną osobą, nie? <clears throat> Że aż tak pojechał i, i trzeba to
Teraz
No.
też szanować, nie? Trzeba to szanować.
teoretycznie nie ma, nie ma już takich grup teoretycznie, nie? W Polsce. Jak, jak były w latach dziewięćdziesiątych.
Teoretycznie. <laughs> No teoretycznie, nie?
No a niewiele jakie są.
Na, pe- na pewno nie działają na taką skalę, ale no jakieś tam pozostałości pewnie.
No ale jest dużo bezpieczniej. No do Warszawy dobrym samochodem nie, raczej nie, nie powinno się wjeżdżać w latach dziewięćdziesiątych, a teraz y, nikt na to nie zwraca uwagi.
No.
Y, na parkingu na naszym osiedlu ktoś przyjeżdżał, y, to normalnym było, że ukradli mu radio. Teraz już tak nie jest, więc ja myślę, że to się mocno pozmieniało.
No.
No to co, zobaczcie, już kurwa W K komentary, co, minęło z dwadzieścia minut, my już dwie dramki przeleciane w internecie, kurwa.
Znaczy nie, bo ludzie by chcieli, żebyśmy obejrzeli ten film.
Cały?
Ja
Na, bieżą-
Ja go
oglądałem.
na bieżąco.
oglądałem. Ja go...
Czyli wypowiedziałeś się po, po obejrzeniu po prostu.
Wszystko, tak, biorąc pod
Ja też.
No to nie ma co, nie ma co powtarzać.
uwagę ten film cały, no.
No.
Ja obejrzałem wszystko od Najmana, wszystko Stanowskiego i nawet sobie utrwaliłem wiedzę z mafii pruszkowskiej przy okazji.
To trochę do, donate'ów poczytajcie, bo ja nie wiem, gdzie wy skończyliście, bo już ludzie się wypowiadają trochę.
<clears throat>
Widzę na ten temat.
Tak, tylko jeszcze nie mamy dostępu do donate'ów. Czekamy na ten.
Bukezik. Właśnie piję waszego energetyka, mordeczki. D J Sepson. Na zdrówko, D J Sepson.
Andrew, dziękujemy. Trochę to trywializujecie, ale jest różnica.
Kurde, ale tak czytacie te donate'y, że pominiemy w chuj.
No ale chciałbym przeczytać, no.
Owca z dołu, ty z góry, a jeszcze na dole są schowane, których jeszcze nie było. Ja już nie będę pamiętał, nie? No ale lećmy. Tylko mówię, że się zagubimy i ktoś się wkurwi, nie?
<laughs> Ktoś napisał na czacie, dawajcie leksiura, czajcie grę słów?
Ta. Ej, ale nie rozumiem, Andrew, jak już jest, jak już przeczytałeś, nie rozumiem. W sensie rozumiem, że jest różnica, ale nie rozumiem, dlaczego jest ten komentarz, że w którym momencie my...
Chodzi o to, że... Bo powiedzieliśmy, że każda federacja promuje kryminalistów.
No.
I w innych pewnie nie ma mafiozów, tylko są po prostu ludzie, którzy za coś
Mhm.
No ale czyta Andrew, możesz potwierdzić, że w innych nie ma mafiozów, a znajdzie się na pewno wśród dwóch tysięcy osób na czacie, gdzie ktoś będzie wiedział, że jest jednak.
innego siedzieli.
To, że my, my nie wiemy, ty nie wiesz, to, to też to nie jest wszystko, nie?
Już? O. Dobra, to polecimy od tych, ee, które...